Tej kamery starczyło.
Dzień dobry!
Dobry, dobry.
Właśnie zaczynamy nasz trip do Manchesteru, okolice Manchesteru.
Przez polski sklep Monika najpierw.
Przez polski sklep Monika. Lecimy na spotkanie z grupą Happy Hunting.
Hunting?
Happy Hunting. Wszyscy już tam czekają, niestety pogoda nam nie dopisała. Mamy deszcz, rano były błyskawice, no ale jesteśmy zapaleni w boju, nastawieni na kopanie, więc nic nas nie przerazi.
No to tam deszcz to obchodzi, nie tam nic nie obchodzi.
Tak.
Włączamy tryb terenowy i lecimy.
Więc tak jest, właśnie. Lecimy i spotykamy się na miejscu.
Najpierw po łyżkę zajedziemy jeszcze.
<laughs> Na razie, hej.
Osób, ale wiesz, jak to jest z tymi ludźmi, pogoda na pewno może ich zabić dzisiaj trochę.
Także dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu. Spotkaliśmy tutaj kolegę z Happy Hunting. Można grupę znaleźć na Facebooku. Jesteśmy już wszyscy w komplecie prawie.
Jak prawie jak wszyscy.
Więc no my wszyscy, nasza paczka. Ekipa. No i zaraz ruszamy na pole, więc będziemy się widzieć za moment.
A to tereny już szukamy.
Na razie, hej.
Słuchajcie,
Jesteśmy na miejscu, dotarliśmy. Spotkaliśmy znajomych z Happy Hunting i kanał na YouTubie twój, Golden Monkeys. Zaczynamy nasze poszukiwania. Widzimy się przy pierwszym dołku.
Pogoda nie rozpieszcza.
No niestety, ale jesteśmy twardzi, nie jesteśmy z cukru, więc damy radę. Witam ponownie, jesteśmy już na polu. Ja z Marcinem, Marcin z Wojtkiem już są gdzieś w terenie. Tutaj chłopaki nas uraczyli dobrym trunkiem, więc tak naprawdę zaczynamy dobrze start. Troszkę jesteśmy zmęczeni, ale mam nadzieję, że jakieś dołki się trafią ciekawe i będziemy mieli co relacjonować. Więc w takim razie do pierwszego dołka. Na razie, hej.
Jesteśmy na polach. Dość obfite pola. Marcin z Wojtkiem są gdzieś z przodu. Drugi Marcin Katoro jest też gdzieś tam troszkę dalej. Dostałem informację, że Marcin wykopał rzymską monetę, ale niestety mam kawałek do niego i nie za bardzo mogę się zbliżyć. Jest około 30 osób, więc jest dość sporo ludzi. Deszcz przestał padać, więc jest troszkę lepiej. Mimo wszystko mój szpadel kolejny, trzeci albo czwarty, został ponownie zajechany, wygina się na wszystkie strony. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się kopać jeszcze przez następne 5 godzin, bo nie wyobrażam sobie, żebym tutaj przyjechał i nic nie wykopał. W każdym bądź razie impreza jest bardzo dobrze zorganizowana. Chłopaki pod namiotem stoją z bimbrem. Ponoć o 12 ma być jakieś jedzenie, zobaczymy. I no wszystko wygląda super. Więc na chwilę obecną wykopałem prawdopodobnie jedną kulę od muszkietu, która jest lekko rozbita, i jakąś jeszcze jedną część, której stwierdziłem, że nie warto kamerować. W takim razie do pierwszego dołka, do drugiego albo do trzeciego już w sumie. Ten bimber trochę działa, więc na pewno filmy nie będą takie jak zawsze, bo tego bimbru jest tam troszkę, więc postaramy się nakręcić to, co się uda. Do zobaczenia, do następnego dołka.
To ja to
Jesteśmy dalej, czyścimy fanty. Mamy jakąś blaszkę.
Jest prawdopodobnie albo rzymska moneta, albo guzik, nie wiem, trzeba to umyć.
Blaszka ma napis jakiś, ale jeszcze nie wiemy jaki. Marcin znalazł blaszkę. Marcin myślał, że znalazł rzymską monetę,
Mam monetę jedną, drugą, albo guzik. Mam kulę muszkietową.
ale niestety był to guzik.
To jest napis jakiś secure i znaczek jest taki dziwny, jakby nieskończoność.
W każdym bądź razie zrobimy na pewno podsumowanie na koniec dnia, jeśli damy radę, bo chłopacy tutaj z Happy Hunting częstują nas bimbrem, więc może być troszkę ciężko, ale jesteśmy dobrych zamiarów.
Damy radę. Damy radę.
Marcin jest zapalony w szukaniu.
Dzisiaj lecimy na Deusa XP, Garretta AT Pro, Garretta Ace 250 i gdzieś w oddali w tej żarowiastej kurtce jest Garrett Ace 400i, więc jesteśmy w pełni sił, można tak powiedzieć, chociaż niekoniecznie fizycznie jesteśmy wypoczęci, tym bardziej po tym bimbrze nie jest aż tak komfortowo.
Grunt, że przestało padać.
Grunt, że przestało padać.
Tu jest kurwa wypływ.
Marcin kopie. O, proszę, coś jest.
This will never end, 'cause I want more. More, give me more, give me more. This will never end, 'cause I want more. More, give me more, give me more. If I had a heart, I could love you. If I had a voice, I would sing. After the night when I wake up, I'll see what tomorrow brings. If I had a voice, I would sing.
Dangling feet from window frame, will I ever, ever reach the floor?
More, give me more, give me more. Crushed and filled with all I found, underneath and inside, just to come around. More, give me more, give me more.
Jest kopnięty.
Kto kopał, nie zakopał?
Nie, ja zawsze zakopuję.
Bo Piotrek mnie już zjebał i na 4 kopał. Kurwa. Cinek.
Cinek, kurwa, to ty. Twoja dziura.
Co to jest?
Cze, maszyna rolnicza.
To jest otwór tu jakiś kwadratowy w tym.
Pokaż do kamery.
Tu jest otwór kwadratowy. Później to umyjemy.
Dobra, zobaczymy. Dobra. No i tak oto jesteśmy na przerwie obiadowej.
Weźmiesz mi baterię.
Kiełbaska się robi. Wojtek jest gotowy i zwarty. Chłopaki tutaj flaszki otwierają. Więc tak naprawdę wszystko ładnie się leje. Całkiem ciekawie, dużo ludzi. Energii trochę przybyło. Zaraz sobie poprawimy jakimś łyczkiem czegoś i myślę, że będziemy mieli siłę na dalsze poszukiwania. Właśnie kończymy nasz wypad na wykopki razem z... O, to jest właśnie to samo miejsce.
Mhm.
Razem z grupą Happy Hunting. Niesamowici ludzie, niesamowite wrażenia. Udało się przetrwać ten dzień mimo zmęczenia, mimo pogody. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Wykopaliśmy kupę monet, kupę guzików. Będziemy wszystko sprawdzać w domu.
Trzeba to wyczyścić.
Było naprawdę, naprawdę, naprawdę fajnie. Musimy to wyczyścić. Nie mogliśmy nakręcać tego na bieżąco wszystkiego, dlatego że kamera była jedna.
Sygnałów mnóstwo.
Pól było dużo, sygnałów było mnóstwo i padał deszcz.
I padał deszcz.
Ciężko było cokolwiek ogarnąć. Myślę, że...
Ale fakt faktem jest taki, że generalnie pogoda już nam dopisała trochę, więc dajemy radę i no i było fajnie.
Nie, ale ty, no tu tak nie lało, nie?
No i nie padało już później, nie? Było, więc było super, było super.
A w królu waliło tak żabami, że masakra.
No i właśnie tym akcentem dużych zbiorów prawdopodobnie jest kamerek,
Jest hamerek, jest hamerek, jest hamerek!
Może dwa.
może dwa, może ja też mam, jeszcze nie wiem, po prostu nie było jak tego umyć na polu, mimo tego, że mieliśmy jakieś tam dozowniki z wodą, to jednak to nie jest to, jak umyje się w domu, więc jak wszystko sprawdzimy, na pewno w filmie będzie opis i
Zresztą na Facebooku na pewno powysyłamy zdjęcia, co żeśmy wykopali dzisiaj.
tak właśnie, więc subskrybujcie kanał, dajcie lajki.
Szukajcie nas na Facebooku.
Lajki, łapki w górę i w ogóle znajdźcie nas na Facebooku.
Subskrybujcie, dajcie lajki albo wejdźcie na grupę Happy Hunting, niesamowici goście, niesamowity alkohol, który produkują.
Tak. Oprawa, jeśli chodzi o oprawa o żarcie, alkohol i w ogóle chłopaki Mistrzostwo Świata.
Trzeba będzie ich zaprosić.
Więc dziękujemy Happy Hunting za wspólne wykopki. Na pewno będziemy wspólnie kopali.
Do następnego hunting.
Do następnych huntingów będziemy na pewno, do następnych wykopek będziemy na pewno wspólnie się zbierali. Więc zobaczycie nas jeszcze raz.
I nie
Najlepszy Jontuś był najlepszy. Przepraszam pana, która jest godzina?
Hej!